Cześć, witam was w kolejnym vlogu. Tak jak zapowiadałem, jest to vlog z bazy magazynowej, jeszcze starej w Nieboczowach. Dzisiaj będę chciał wam pokazać tutaj nasze suszarnie. Jak to tutaj wygląda, te całe suszenie. Jest już końcówka sezonu, jest już wszystko wymłócone. Suszymy już ostatnie zasypy kukurydzy. Jeszcze chyba trzy zasypy, czyli gdzieś 3 dni. Już będzie wszystko wymłócone, więc robię ten vlog tak na ostatni moment, ale robię. Więc zapraszam do oglądania.
A lover's dance covers us in trees. The sweetest taste of forbidden dreams. Toes pointed in a last embrace. Pull from my kiss, my breath you keep. Dear lover, won't you carry me up on your back along your journey? Or dear lover, stay with me. I'll wither to nothing if you should leave. I'll wither to nothing if you should leave. I'll wither to nothing if you should leave. I'll wither to nothing if you should leave.
Widać za mną jest nasza nowsza suszarnia marki Stella. Suszarnia, którą można przewozić. Akurat w tej chwili jest zdjęte koło, ale można zakładać i można tą suszarnię przewozić, więc można ją postawić bez żadnych, że tak powiem, zezwoleń. Wystarczy tylko mieć źródło prądu i paliwo. Wydajność suszarni jest katalogowo 70 ton na dobę. W zeszłym roku przy wilgotności 22% suszarnią suszyliśmy do 100 ton nawet i to nie w 24 godziny, czy tylko tak gdzieś około 16 godzin to była w stanie wysuszyć nawet do 100 ton. Będziemy ją przewozić, jak skończymy już suszyć, będziemy ją przewozić na nowe gospodarstwo.
Tak jak mówiłem, tutaj widać jest palnik na olej opałowy. Suszarnia jest wydajna i ekonomiczna, ale chcemy do niej dorobić jeszcze dodatkowe źródło ciepła. Najprawdopodobniej będzie to jeszcze dodatkowo piec na groszek, żeby jeszcze było to suszenie jeszcze bardziej, że tak powiem, ekonomiczne. Za mną jest nasza stara baza magazynowa, która niestety, ale do roku, półtora będzie rozebrana, ponieważ znajduje się w czaszy zbiornika, który jest aktualnie budowany. Chociaż prace są wstrzymane, ale to już może kiedy indziej. Tak, znajduje się tutaj, tak jak mówiłem, ta nowa suszarnia. Tam za mną jest jeszcze stara suszarnia oraz trzy silosy. Dwa silosy po 120 ton oraz jeden 250 ton.
This dance covers us in trees, the sweetest taste of forbidden dreams. Toes pointed in a last embrace. Pull from my kiss, my breath you keep. Dear lover, won't you carry me up on your back along your journey?
Tak więc na dzisiaj to tyle. Pokrótce wam pokazałem tą naszą starą bazę magazynową. Kończymy tutaj na T8, która sobie dzielnie radzi z Unią. Uprawie już prawie wszystko jest uprawione. Myślę, że wam się ten vlog spodoba. Najprawdopodobniej no już więcej vlogów nie będzie w tym roku. Chyba że tam jeszcze jeden, ale to no, to zobaczycie. No, więc dzięki, że oglądaliście. Zadawajcie pytania w komentarzach i do następnego razu. Cześć!